Siemaneczko, witam z tej strony Ingenious Kamil i zapraszam Was dzisiaj na trzeci odcinek naszej kariery Arsenalem w FIFA 22. Ostatnio porobiliśmy różne takie porządki w klubie, różne transfery się zadziały w trakcie okienka i dzisiaj kontynuujemy właśnie te różne działania. Widzimy na przykład, że Luka Jovic 79 overalla ma, no także na pewno nas interesować nie będzie. I mamy ofertę tutaj za naszego młodego zawodnika, ale przede wszystkim to zauważyłem, że <clears throat> jest zgoda na Thomasa Parteya. Tutaj się zgadzamy, jest to powyżej wartości, ten młody zawodnik nas jakoś nie interesuje. No i tutaj mamy grubą ofertę za grubego zawodnika. Nie wiem, jak długo on gra w klubie, natomiast na pewno możemy się zastanowić nad jego sprzedażą. Myślę, że no, byłby to nie byle transfer. Natomiast nie wiem, czy to nie jest trochę za nisko, szczerze mówiąc. 58 milionów, chciałbym trochę więcej i zaryzykuję negocjacje, bo chociaż wartość jest tutaj dobra, to chciałbym po prostu więcej. I szczerze, jak dadzą mi 60, wiem, że to tylko 2 miliony, ale będę usatysfakcjonowany ze 60 milionów. No i się zgadzają, także sprzedajemy Thomasa Parteya, natomiast nie jest to takie hop siup, z tego względu, że musimy znaleźć za niego zastępstwo. A już tutaj liga się zaczęła i obawiam się, że do najbliższego meczu, który chciałbym zagrać, już tego zawodnika nie będzie w naszym klubie. No i tutaj pojawia się wielkie pytanie, jakby kogo sprowadzamy. Myślę, że dobrze byłoby tutaj dodać wytyczną w poszukiwaniu środkowego pomocnika, bardziej pewnie defensywnego, aczkolwiek ja bym się na tym nie skupiał, bardziej, że była to po prostu klasa światowa. Wiek nie ma znaczenia, chcę mieć jak najwięcej tutaj tych rezultatów. I już mamy jakichś tutaj wybrańców. Canales, Artur, Fabian, Pedri, Arturo Vidal. Kto tutaj jeszcze taki ciekawy? Lemar. No to jest faktycznie jakiś pomysł. No i myślę, że nawet dobry. 25-latek, Francuz, ma niezłe te statystyki. Tak, oczywiście moglibyśmy na przykład pójść po Kubę Modera i zrobić, że mamy polski środek. Natomiast, no nie wiem, raczej bym tego nie chciał tak ostatecznie. W sumie spodobał mi się ten tutaj zawodnik z Atletico.
Więc może po niego pójdziemy, ale na razie jeszcze nie wiemy, czy został sprzedany. Na razie Elneny, no i Partey też. Także mamy gruby transfer. No i też jest, ok, mam jeszcze o Isaku informację. 82 overalla. No i myślę, że to jest spoko, chociaż 85 tempa, myślałem, że trochę więcej. Natomiast widzę go u nas w klubie. Także być może zaraz wydamy kolejne pieniądze na te wielkie transfery. Jeśli chodzi o White'a, to jest oferta, no i tutaj ja mogę zlecić, bo to na pewno jest za mało. Za no, 47 i tutaj o tak o, jestem w stanie jakoś go w tych granicach rozważyć sprzedaż. No i tutaj mamy 553 miliony i 5 milionów, także 500 tysięcy oczywiście. No i także nasz budżet urósł tutaj zdecydowanie i możemy kogoś kupić. Tym samym będziemy realizowali cel wymiany trzech piłkarzy z naszego składu. No i tak, Tomiyasu na przykład to nie jest zbyt, uważam, świetny prawy obrońca. Chociaż ma 22 lata, więc on powinien się rozwijać i to na pewno jest dobra informacja. Ale tak to, no myślę, że chciałbym, no tak, na pewno tu potrzebujemy zawodnika, no i za Lacazette ja rozważyłbym transfer, może właśnie Isaka. Tak, takie dwa transfery z Hiszpanii by były wtedy. No bo tak ogólnie nie wiem, to jest na przykład Kaio Jorge, ale to nie ten poziom. Jeszcze się nie rozwinął, no bo to są obiecujący zawodnicy dopiero. Tak sobie myślę, głośno, kogo jeszcze z środka pola? No na przykład moglibyśmy spróbować podkraść Casemiro, ale to kiepska opcja. Luka Modric sprowadzony, no tak uznać, że to już jego końcówka kariery, ostatnie lata i bierzemy go do Anglii, powrót taki dla niego, chociaż to inny klub z Londynu, a raczej Luka jest, wydaje mi się, że dosyć wierny takim swoim, że tak powiem, barwom. No nie wiem, tak się zastanawiam jeszcze. Jakieś duże kluby. Kurczę, no nie wiem, ale myślę, że ten tutaj Lemar, tak, Lemar jest spoko opcją. 83 overalla, 25 lat to dobry wiek, no bo taki Pedri no niestety jest niemożliwy. Gavi uważam, że jest za słaby. Nicolo Barella jest za drogi, ale to też jest świetna opcja. No Artura możemy sobie przeskautować, ale jakoś wątpię. Milinkovic-Savic, no trochę za drogi, no i jakoś nie wiem, jakoś mi nie leży tak bardzo. Teraz Lemara ja szczerze mówiąc nigdy nie kupowałem i może z tego powodu sprowadziłbym go. Też jest <laughs> kontuzjogenny, aczkolwiek No ja bym spróbował. No i potem też Isaka, ale Isaka to już z wymianą za Lacazette. Że spróbujemy sprowadzić tych dwóch zawodników i zobaczymy, czy nam się to uda. Zobaczymy, czego oni będą oczekiwali od nas. No tutaj no musimy wyjść z taką propozycją dosyć wysoką, te 48 milionów, no to dużo z naszego budżetu. Oni się na to nie zgadzają, natomiast 50 milionów. Nie wiem, czy ja chcę ten procent od sprzedaży w sumie mieć. Raczej nie, raczej nie. Chociaż w sumie dajmy 15. <laughs> Żeby, jeśli to ma obniżyć tutaj cenę, no to może warto. Dajmy na przykład 53 miliony i tym razem bez tego. Wiem, że to takie strasznie trochę można uznać za losowe te moje tutaj zmiany, ale nie wiem, no tak jakoś pomyślałem o tym. 54 miliony, może na to się zgodzi Cholo. Okej, jest już lepiej. Myślę, że jest skłonny go sprzedać i myślę, że za 55 to już pójdzie Lemar. No i mamy tego wielkiego zawodnika. Także sprowadzamy prosto z Madrytu. No tego słabszego oczywiście, aczkolwiek z Madrytu. Tak, i ja bym go już podpisywał. I zobaczymy. Zobaczymy kogo, czy jakie pieniądze będzie oczekiwał. Oczywiście tutaj 5 lat ja bym chciał. Jest na to zgoda. Bez klauzuli, super. No w Hiszpanii są obowiązkowe klauzule, tutaj w Anglii z tego co wiem to nie. Bez premii. No i tutaj bym to obniżył w sumie. No i tu, no on tu tego nie będzie chciał obniżyć, no ale zobaczymy, co on odpowie. On chce więcej właśnie. Dobra, 80 i tutaj 500. Chciałem, że się to zgodził. Nie. Dobra, to tu 80 i 550. Nie zgadza się, ale schodzi z tamtym, także no to jest dobre. Tu jeszcze do 81 chociaż i myślę, że się już na to zgodzi. Nie, nie zgodził się, wow. Dobra, akceptujemy to. Mamy nowego zawodnika, mamy Lemara. No i jest to gruby transfer, uważam. A też w sumie no moglibyśmy kogoś tak z Realu ściągnąć, jak tak patrzę. Aczkolwiek jakoś z tych zawodników to nie są jakoś specjalnie interesujący. Bardziej bym spróbował tego Isaka sprowadzić. Myślę, że jako młody zawodnik on jeszcze może się rozwinąć, ma tutaj te cechy, więc to jest dobry, dobry transfer. No i wymiana taka pokoleniowa. Pytanie, czy oni będą chcieli od nas Lacazette, bo to jest trochę kluczowe w tym wypadku.
No i spróbujmy tak to zrobić i dołożyć tutaj, no załóżmy te 15 milionów do tej wartości. No ale oni chcą dużo więcej. Natomiast nadal się w tym mieścimy, o dziwo. I Lacazette chcą, także to są dobre informacje. 19,5 miliona, no i bez procentu od sprzedaży. Zobaczymy, co oni na to. No i zeszli. To już jest lepsza oferta. I nie ma procentu, no i oczywiście mniej. 20,5. Będziemy tak powoli tutaj wzrastać. Chociaż może nie aż tak. Zobaczymy. 20, 22,5. Co na to powiedzą. Okej, no i zeszli bardzo dużo teraz. No to myślę, że 23 miliony, 23,5 i będziemy go mieli. Nie, nadal nie. No to no już 24 zaproponujmy. Myślę, że tutaj już zgoda będzie. 54 miliony w sumie za Isaka, ale myślę, że też jest to wartościowy transfer. Nawet jeśli mamy tracić kapitana, on ma 4 gwiazdki sztuczek i 5 słabszej nogi, także naprawdę no nie byle zawodnik. I tak, kluczowy piłkarz oczywiście. Zobaczcie, jaką on ma niską płacę też. To jest no, dla nas super. Pięcioletnia umowa, wspaniale, bez klauzuli. No okej, płaca już jest wyższa. Natomiast tak, jeśli chodzi o te gole, spoko, ale 25 i bardziej coś w stylu pół miliona. Natomiast tutaj to bym obniżył, bo to tak średnio. A tak to myślę, że git dla podstawowego napastnika, który się będzie rozwijał. Okej, a to premię usuniemy w takim razie, jak ona ma być taka wysoka, to ja jej nie chcę. Okej, tutaj pensja teraz wzrasta. No zazwyczaj tak jest, jak premii nie ma. Dajmy mu 75 i tutaj 390. Zobaczymy, co on na to powie. Nie chce się zgodzić. Dobra, 77 i tutaj 600. To już jest wysoka dosyć oferta dla nas, ale oni dalej się nie chcą zgodzić. Okej, no to zostawmy pensję i tu dajmy 600 i myślę, że już na to się zgodzi. No nadal nie. Dobra, akceptuję, bo już <laughs> nie ma co już o takie rzeczy się kłócić. Więc mamy Isaka, nie mamy Lacazette. I kolejny zawodnik do nas wlatuje. I od razu zająłbym się tutaj ich planami rozwoju, natomiast tutaj to jest te zmiany, myślę, że ważne. Idaho wylatuje oczywiście stąd. Ten Lokongo, czy tam jak tam może, Lokonga może tutaj być. No i kapitan, no nie, no Zieliński to tak średnio, chociaż ja bym go tam widział, ale za mały staż w tym klubie. Ja nie mam pojęcia, kto tutaj ma większy, ale z drugiej strony, jeśli oni są wszyscy tacy młodzi, Ale wydaje mi się, że Gabriel. Nie wiem, jak on długo jest. Może być króciutko w ogóle w Arsenalu, ale no był jak tutaj przychodziliśmy. Jest takim byczkiem trochę, więc myślę, że no pasuje ostatecznie. No jeszcze może ten Tomiyasu ewentualnie do wymiany by się przydało, ale tak ogólnie to mamy tutaj dobrych zawodników z szansą na rozwój. Ważne zmiany się zadziały. I tak, centrala składu i zobaczymy sobie te ich plany rozwoju. Podmienimy sobie co trzeba, żeby się rozwijali. Chociaż no Lemar to też już nie jest jakiś tam taki wielki młodziak, no ale myślę, że też jeszcze się u nas rozwinie, jak będzie dobra forma, to bez problemu. No Zielu akurat ma plan, ale Isak nie ma, także jeszcze jego zmienimy. No i mam nadzieję, że już pójdziemy dalej. Chciałbym zagrać dzisiaj ten mecz. Tak jak mówiłem, no już mówiłem, że w ogóle w poprzednim odcinku zagramy, ale no był za długi. No ale dzisiaj już bym chciał spróbować. I może nam się uda, jeśli żadnych ofert nie będzie. A nawet jeśli będą, bo już dotarliśmy, ok, z White'a się nie udało sprzedać, ale to dla nas żaden problem. No i nie wiem, jak się nazywa to spotkanie. Myślę, że po prostu jakiś tam rodzaj derbów Londynu. Ok, wypożyczenia Florsa. Spoko, tylko że ok, na 2 lata nie może iść, ale bez opcji wykupu. Niech jedzie i git. No i teraz konferencja przedmeczowa. Możemy się na niej pojawić, żeby coś tam powiedzieć przed spotkaniem.
Okay, welcome everyone. We'll be starting with the questions now.
Dobra. Będzie to pasować. Wiem, że znowu jest bardzo głośno, ale no nic z tym mi się nie udało zrobić. Dowiedzie swojej wartości i potrzebuję aklimatyzacji. No i dziękujemy.
Okay, guys.
Dziękujemy za tę chwilę i lecimy. Widzimy, że Diaby w ogóle przyszedł do United. Tak, i lecimy na to spotkanie. Myślę, że mecz będę trochę ciął. Będę wycinał te nudniejsze chwile, ale zobaczymy. Na razie zaczynamy.
Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Wkrótce transmisja z Emirates.
Dobra, no i zaczynamy to spotkanie już. Arsenal Chelsea. No niestety widzę, że tutaj cień jest na Emirates. Tak się chyba nazywa ten stadion, <laughs> nie jestem pewny. <clears throat> No i gramy. Saka. I nie, Kante. Dobra.
Nie, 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 nie. Dobra. Ramsdale. Denerwuje mnie ten cień, tak szczerze mówiąc. Trudno jest się skupić. Bo to no, słabe to jest po prostu. No i tutaj akurat pod tym względem, jeśli ktoś mówi, że... No ja na przykład jestem zwolennikiem, że FIFA była jak najbardziej realistyczna, ale no to już przesada trochę, ale Bukayo Saka nie, niestety. Brawo. Tierney. I nie, niestety. Ale Odegaard, Odegaard, uderz. Mendy, niestety. Dobra. O, dobra, przyjęliśmy. Odegaard, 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 Odegaard. Isak, dawaj, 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 dawaj. Po to cię sprowadziliśmy, Isak. I Odegaard, mamy 1-0. Tak jest, moja pierwsza bramka. Jako menedżera. Poza symulowaniem. Świetnie. No i po pierwszej połowie mamy 1-0. Także myślę, że w porządku to wygląda. No tutaj na pewno ważniejszy jest wynik, ale no zdecydowanie przeważamy. Tak, Chelsea nic nie udało się zrobić. To dobrze o nas świadczy. I gramy dalej. O, i teraz, teraz, teraz Isak. Dawaj, Isak, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dribbling, nie, nie wyszło, kurczę. Zieliński, Zieliński, uderz, nie. Ale ręka, tak jest, mamy rzut wolny. I to może już jest czas na jakieś zmiany. Zobaczymy, czy coś zmienimy. Też mocny przeciwnik, więc nie ma co tak ryzykować. Ale może Pepe, by wrzucić za Sakę. Chociaż Saka dobrze grał, ale... No chyba, żeby wrzucić za Emila Smith-Rowe'a. No dobra, niech tak będzie i zamienimy ich stronami. Plus... No to na razie wszystko. Szansa dla... No chyba Odegaarda właśnie. Chociaż nie, Lemar jest lepszy. No to niech będzie Lemar. Dobra, spróbujemy. Lemar. I poprzeczka. <laughs> Ja te dźwięki z trybem. I Odegaard, Odegaard. Uderza. I ładnie.
I znowu bardzo słabo to Mendy wybija. W ogóle Chelsea chyba się wzoruje na Chelsea z tego sezonu trochę. Chociaż nie oglądałem, ale tak patrząc na to, że no nic sobie, żadnej sytuacji tutaj chyba nadal nie zrobili. Nie, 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 nie. Dobra. No nie, teraz Chelsea zaczęła grać lepiej. No ale spokojnie. No jej. Damy szansę temu Sambiemu. Ja chcę też zobaczyć, jak on gra. I świetnie. Świetny odbiór Isak. Odegaard, Odegaard. Druga bramka? Nie. No i świetnie. Wygrywamy pierwsze spotkanie grane u siebie z Chelsea. Tylko 1-0, ale to nie ma znaczenia, bo pierwsze 3 punkty to jest najważniejsze. No i dobrze. No Chelsea była słabe. Myślę, że teraz warto się przyjrzeć statystykom. No żadnego strzału oni nie oddali, ale więcej podań. Natomiast no my tutaj i obrona, i strzały. Natomiast goli powinno być teoretycznie więcej. No i statystyki. Warto zobaczyć, kto jak zagrał. No oczywiście Odegaard, Isak tutaj dobrze. Lucas Hernandez, cieszę się z tego bardzo. I w ogóle wszystkie nasze transfery dobrze zagrały. No Pepe niewiele, ale Emil Smith-Rowe również. Czasem sobie myślę, że jak to jest, no tutaj, a nie, Pepe grał po prawej stronie, to nic, to nieważne. A z tym ten Sambi to niespecjalnie, a Mendy w ogóle zawodnikiem spotkania. No i idźmy na wywiad pomeczowy. Pochwalmy się zwycięstwem w Londynie.
Time for a few questions.
Tak, stać obu na więcej. Byliśmy lepsi i już.
Thanks, that's all the questions.
I już. No i tak samo ja bym już kończył ten odcinek. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie. Jeśli Wam się spodobało, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba i możecie napisać w komentarzu, jak Wam się to podoba. Kto uważacie, że będzie najlepszym napastnikiem <clears throat> 2021. No i miejcie fajny dzień. No i siema.